Subskrybuj kanał Pan Toti i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu poziomka druga, trzecia, tu kopalnia skarbów wór, tu złośliwcy.
W gaciach kratę!
I sens sensu nie ma tu. Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.
Tu na wyspie ruch jak w metrze, tu w powietrzu są marzenia.
Wyobraźnia się rozciąga!
Wytęż oczy do patrzenia.
Tajemnicę wielką mam, tylko ja ten sekret znam i nie powiem tego wam, że kopalnię tutaj mam.
Uff, jak tu dzisiaj zimno. Muszę szybciej pracować, to się rozgrzeje. Jak babcię kocham, znalazłem skarb! A co to za maleństwo? O, czy to przycisk do detonacji bomby? O nie! Na pewno nie przycisnę tego w domu, bo wszystko wyleci w powietrze. Nie podchodźcie, bo mam coś bardzo niebezpiecznego.
Co to takiego?
Chyba przycisk do bomby.
Bombę też masz?
Żartujecie? Nie jestem szaleńcem. Oczywiście, że nie ma. Witaj, witaj, Hehelu. Co tam masz? Tak naprawdę to nie wiem, co to jest, ale na wszelki wypadek nie dotykaj przycisku. To taśma miernicza, potocznie centymetr. Można nią wszystko zmierzyć. A przycisk? Rozumiecie już, do czego służy? To zmierzmy coś, może być fajnie. Może komin?
Zmierzmy wszystkie kominy w domach. Czyj będzie najwyższy, ten wygra.
Zgoda, a nagrodą będzie jazda w taczce po wertepach. W końcu wszyscy to lubimy. Dobrze, Braciszku, jakie to było mądre! Przecież mamy dwa kominy. Mój i twój. To i dwóch drabin potrzebujemy.
Mój komin ma 40 centymetrów.
Mój komin też ma 40 centymetrów. 40 dodać 40 równa się 80. To razem mamy 80 centymetrów. Mój komin ma 75 centymetrów.
To 5 centymetrów mniej niż nasz! Przegrałeś, przegrałeś, przegrałeś!
Został jeszcze mój! Wydaje mi się najwyższy.
Zobaczymy!
Nie dosięgam!
To wejdź na nas!
78 centymetrów!
To o 2 centymetry mniej! Przegrałeś, przegrałeś, przegrałeś! Wygraliśmy, wygraliśmy, wygraliśmy! Będziesz nas woził na taczce!
Jak mam to zrobić? Chmurka unosi mnie coraz wyżej!
Wysuń taśmę, spróbujemy cię złapać! Użyj przycisku!
To jest myśl!
O nie! Ciaprate bagno!
Szybciej zwijaj!
Łatwo powiedzieć!
Dlaczego puściłeś koniec?
A co, miałem się utopić w ciapratym bagnie? Centymetr nie jest nam już potrzebny, zmierzyliśmy wszystkie kominy.
A ja go chcę!
To go sobie weź.
I tak właśnie zrobię.
Ratujcie! Ratujcie!
Rzuć centymetr. Wciśnij przycisk.
Poczekajcie tu, przyniesiemy taczkę.
Nigdzie się nie wybieramy, nie widać?
No to teraz nagroda! Jazda po wertepach!
Szybciej! Szybciej! Wistawio! Szybciej! Szybciej! Wistawio! Szybciej! Szybciej! Wistawio!
A wiecie, co pan Toti powiedział na koniec?
Gdy zabawa niebezpieczna, bądźcie czujni i rozważni. Może pomoc być konieczna, a to sprawdzian jest przyjaźni.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, Pan Toti to ja.
Do poduszki mi się śni.